Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i nagrywam ten film po raz kolejny, dzisiaj znowu drugiego dnia, ponieważ nagrałam przed chwilą trzydzieści minut tego filmu, a on się usunął i muszę nagrywać jeszcze raz. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o szkole. Przedstawię Wam kilka moich takich, wiecie, porad, sposobów na temat tego, jak przeżyć tą szkołę, jak sprawić, żeby rok szkolny był dla nas taką, może taką mniejszą udręką. <laughs> Więc mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i coś z niego wyniesiecie. Od razu, póki jeszcze jest tu może najwięcej osób i nikt jeszcze nie może nie zdążył wyjść, polecam Wam zrobić sobie porządki w szafkach typowo szkolnych, czyli po prostu porządki przed wrześniem w szafkach typowo szkolnych. Tam, gdzie trzymacie książki, zeszyty, jakieś, wiecie, rzeczy biurowe, długopisy i tak dalej. Ja już to zdążyłam zrobić wczoraj, wyniosłam, wow, chyba worek jeden na śmieci i wyniosłam do piwnicy. Tam jakieś w ogóle papiery, bo ja miałam taką stertę papierów, takich zwykłych kartek A cztery od matematyki, chyba fizyki, chemii. To było ich bardzo dużo i po prostu je wyniosłam, bo były wszędzie. Też jakieś, wiecie, zużyte długopisy to powyrzucałam, jeszcze te zeszyty z zeszłych lat mi tam zostały z ósmej i jeszcze z siódmej nawet jakieś. To ja je powynosiłam wszystkie. Zrobiłam sobie porządek po prostu, żeby nie musieć tego robić we wrześniu, żeby tam już móc sobie włożyć nowe rzeczy, bo nie wyobrażam sobie robić to na samym początku roku, wiecie, już jak się rozpocznie, to by była masakra. Nie chciałoby mi się, zazwyczaj właśnie to jest taka, taki mój standard, ja zawsze robię to pod koniec wakacji, nigdy nie, jakby nie ruszam tego na początku wakacji, bo, no bo to, no bo nie, <clears throat> no bo nigdy mi się nie chce i nie myślę o szkole, ale już pod koniec zawsze się biorę i sprzątam. Także bardzo ważny jest punkt, aby zrobić sobie porządki po prostu przed wrześniem. Kolejną rzeczą bardzo ważną jest nastawienie, nastawienie do szkoły, nastawienie do życia szkolnego, do nauczycieli, do osób i tak dalej. Nie wszystko da się oczywiście sobą pogodzić, to co teraz wymieniłam, szkoła, nauczyciele, klasa i tak dalej, ale ogólne nastawienie do zbliżającego się roku szkolnego musi być dobre, bo jednak jeśli będziemy czuli po prostu coś takiego, że my nie chcemy tam iść, że wiemy, że to będzie do niczego i w ogóle, że będzie do... Wtedy możecie się jakby domyślać, jak to wszystko wyjdzie <laughs> i może być rzeczywiście niefajnie, ale jak już się nastawimy tak, że po prostu będzie okej, że jakby poradzimy sobie, to już od razu będzie inaczej. Ja Wam powiem mój przykład. Jak zaczęły się zdalne, ten sam początek, ten w tym marcu wtedy, to ja byłam w siódmej klasie i um, powiem Wam, nie potrafiłam się w ogóle ogarnąć. Czułam się bardzo źle z tym. Ja bardzo nie chciałam siedzieć w tym domu. To było dla mnie okropne. Jeszcze to był sam początek. Ja też za bardzo nie wiedziałam. No w sumie nikt nie wiedział. Ale moje nastawienie było do tego bardzo Ale moje nastawienie do tego było bardzo złe. Bardzo było złe jakby do tych całych... To, ja, to jakby to już dochodziło do takiego stopnia, że ja w wieczor, jakby w nocy siedziałam jak najdłużej, żeby po prostu nie iść spać, bo wiedziałam, że jak pójdę spać, no co to jest? Wiedziałam, że jak pójdę spać, to zaraz wstanę po prostu rano i będzie, będę musiała znowu do szkoły, w sensie do szkoły wstać i na lekcje zdalne. I to już, to już był taki absurd totalny i ja nie potrafiłam i nie chciałam i to było okropne. Ja już w ósmej klasie, jak znowu były zdalne oczywiście, już o, o wiele dłużej, to ja jakoś już się pozbierałam, już zna- zaczęłam szukać plusów, bo naprawdę to, to nie ma żadnych plusów, ale trzeba ich szukać. Szukać... Jezu, nie drzyj się. Więc ogólnie ja zaczęłam szukać plusów tych zdalnych, zdalnych lekcji. Oczywiście są, jakieś tam poznajdywałam, że mogę jakoś tam, nie muszę się, wiecie, tak bardzo ogarniać, jak idę do szkoły, to tutaj mogłam sobie, wiecie, ja się generalnie ogarniałam, ale to do tego zaraz przejdę, ale nie musiało być to, wiecie, na takim poziomie, jak po prostu jak się idzie do szkoły. Nie musiałam, nie wiem, wstawać o nie wiadomo jakiej godzinie. <clears throat> To, ale to są takie, wiecie, mogłam się skupić na, wiecie, na przedmiotach, które mnie interesują. To są takie, wiecie, nieduże rzeczy, ale jednak naprawdę poprawiają nasze myślenie i ogólnie, więc yy, polecam Wam szukać plusów tej, tej stacjonarnej szkoły. Mam nadzieję, że już będzie stacjonarna. Yy, polecam Wam szukać, bo, bo są. Tylko trzeba właśnie nastawić się na to bardzo dobrze. No i tak jak mówię, na początku okropnie się czułam, później szukałam tych plusów i czułam się o niebo lepiej, naprawdę. Rutyna. Bardzo dobrze jest mieć swoją rutynę. Dla mnie najważniejsza i ogólnie powinna być dla każdego chyba poranna, tak mi się wydaje. Dla mnie przynajmniej jest ona najważniejsza, w sensie nie w wakacje, bo w wakacje to ja nie, nie. To jest coś innego. Chodzi mi tutaj o, o rok szkolny. Poranna rutyna dla mnie jest bardzo ważna. Chciałam nawet nagrać taki film, ale jakoś tak mi się nie zebrało, też nie wiem, nie wiem czemu nie nagrałam. Może nagram w trakcie szkoły, bo w sumie takiej wakacyjnej to nie mam za bardzo, ale szkolną jak najbardziej. To ja mam wrażenie, że właśnie poranna rutyna nas wprawia w dzień, wprawia nas po prostu w jakby stawia nas na nogi, że tak powiem. I bardzo dobrze jest sobie wyrobić taki po prostu, wiecie, system swój, żeby to było dla nas naturalne, żebyśmy codziennie jakby wiedzieli, że jak my rano wstaniemy, to yy, że z niczym nie będziemy się musieli jakoś bardzo śpieszyć, bo wszystko mamy, wiecie, poukładane po kolei i wiemy, że zdążymy na przykład na autobus, wiemy, że zdążymy po prostu na lekcję. To też wszystko zależy od tego, jak daleko macie szkołę. Na przykład ja teraz z tą podstawówką jak byłam, no to ja miałam dosłownie kilometr ode mnie, czy tam półtorej.
Kilometra. A już szkoła średnia będzie dwadzieścia kilometrów dalej, więc będę musiała dojeżdżać no, busem czy czymś tam bardzo wcześnie rano, przed siódmą jeszcze i później jeszcze dochodzić do tej szkoły, wiecie, na pieszo, więc to jest zupełnie coś innego i będę musiała zupełnie jakby godzina wstawania, tu mogłam sobie wstawać o siódmej, a tak będę musiała wstawać o piątej trzydzieści na przykład, nie? No ale to wszystko zależy właśnie od tego, jaki tam macie plan, jaki, gdzie macie szkołę, gdzie mieszkacie i tak dalej. Ale bardzo dobrze jest mieć swoją rutynę, czy wstajecie o siódmej, czy o piątej, żebyście po prostu wiedzieli, że ze wszystkim zdążycie, że wszystko jakby robicie po kolei i róbcie to tak naturalnie. Oczywiście na początku będziecie o tym myśleć, tak, że aha, dobra, to, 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 ale już później wejdzie Wam to po prostu w taką, taką krew, powiedzmy. Po prostu w taką rutynę, że będziecie to robić i to jest bardzo ważne, żeby po prostu się nie stresować, że czegoś zapomnicie, czy coś takiego. Bardzo też taki tip, polecam Wam się pakować do szkoły wieczorem. Ja zawsze się pakuję do szkoły wieczorem i to jest bardzo, bardzo przydatne. Nie wyobrażam sobie jeszcze, wiecie, zaprzątać głowy rano tym pakowaniem książek. A druga sprawa, możecie wtedy odkryć, że na przykład zapomnieliście zrobić jakiegoś zadania yy, czy czegoś i po prostu je wtedy będziecie mieli czas zrobić nawet tym wieczorem o dwudziestej trzeciej, yy, niż, wiecie, o szóstej czy siódmej rano, tak? Więc pakujcie się też wieczorem, to też taki mój, yy, moja rada i naprawdę się sprawdza. Notatki. Ja tutaj teraz przejdę do osób, które rzeczywiście je robią, a jeśli nie robicie, a chcielibyście zacząć, no to ja bardzo Wam polecam. Ja od czwartej klasy podstawówki tak naprawdę robię notatki, ym, rob, rob, ogólnie robię notatki od czwartej klasy podstawówki, to jest, ym, jak teraz sobie pomyślę o tym, że ja miałam wtedy dziesięć jedenaście lat i ja to rzeczywiście robiłam, to takie wow. Ale tak robiłam, y, oczywiście były one wtedy takie koślawe i tak dalej, ale się starałam i od, tak naprawdę od tej od połowy czwartej klasy, czy tam, wiecie, końcówki, robię notatki w pukapadach. Jeśli nie ogarniacie i nie wiecie, co to jest, to, to są takie zeszyty. Ja je bardzo Wam wszystkim polecam. One mi się najbardziej sprawdzają ze wszystkich, bo miałam różne, ale jednak te wygrywają zawsze. One są w rozmiarze A cztery, B, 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 B trzy, aha, B trzy to jest taki trochę mniejszy i jeszcze A pięć, taki jak zwykły zeszyt. Ja akurat tu pokazałam Wam trzy warianty rozmiarowe. Te zeszyty wiem, że one nie są tanie, bo ogólnie taki zeszyt, wiecie, na przykład A cztery czy coś, on może kosztować trzydzieści złotych czy coś takiego, więc sporo. Już nie pamiętam, ile kosztowała reszta. Zakładam, że ten około siedemnastu albo dwudziestu, ten, nie wiem, za dwadzieścia pięć, a ten największy za trzydzieści. Tak mi się wydaje przynajmniej. Więc generalnie, jeśli szukacie jakichś super zeszytów do notatek, bo na przykład wiecie, że robicie te notatki, ale na przykład nie możecie znaleźć zeszytu do tego dobrego, czy coś, to ja naprawdę Wam polecam Pukapady. Nie wiem, czy na początek, w sensie ogólnie na początek też, bo one są bardzo dobre, tylko nie wiem, czy jest sens wydawać takie pieniądze, jeśli Wy na przykład byście tego nie używali. Ja wiem, że zawsze je zapisuję. Naprawdę zawsze je zapisuję. Ten jest chyba z siódmej, z ósmej klasy, bo akurat małych to nie używam za bardzo, ale coś tam mam. Ten jest chyba z szóstej, Z szóstej chyba ten jest klasy, albo z siódmej, nie wiem. I ten jest, aha, ten dwadzieścia cztery złote, już tutaj patrzę. A ten jest z siódmej i troszkę ósmej jeszcze. Ale tu mam dużo kartek powyrywanych, bo brałam skądś, ale generalnie ja Wam bardzo je polecam. Jeśli na przykład wiecie, że system takich notatek u Was się sprawdza, a powiedzmy nie macie jakichś super zeszytów, bo zawsze, nie wiem, albo Wam przebijają jakiś tam długopis, czy jakieś tam flamastry, czy co, co Wy tam używacie, to bardzo polecam Pukapady, bo nic nie przebija, są śliczne i są bardzo wygodne, jeśli chodzi o pisanie. A teraz przez ostatnią połowę ósmej klasy robiłam notatki w, na iPadzie, w GoodNotesie. Również polecam, jeśli, nie wiem, jeśli lubicie po prostu, po prostu takie elektroniczne rzeczy bardziej, ponieważ po prostu ja, ym, ym, no. Albo na przykład jeśli Was boli ręka od pisania, to ja też polecam Wam y, coś takie w formie elektronicznej, bo pomimo tego, że ten cały rysik, o, to, rysik, którym się tam ten pisze te rzeczy, to jest cięższy od długopisu, ale mnie na przykład ręka nie boli od robienia takich notatek. Yy, bardziej mnie boli oczywiście od normalnego papieru, ale jakby norma-, na normalnym papierze jak robię, a jak takich elektronicznych to już, już dużo mniej boli ta ręka generalnie. Ale to jak już rzeczywiście wiecie, że to robicie, bo też nie ma sensu wydawać pieniędzy na coś, czego nie będziecie używać. Mm, teraz będzie taki punkt, który nie wiem za bardzo, jak tutaj go, wiecie, wdrożyć, ponieważ generalnie cały ten odcinek polega na tym, żeby się w jakiś sposób skupiać na sobie i próbować jakby się udoskonalać, ale tak, skupić się na sobie, skupienie się na sobie, wydaje mi się, że najbardziej mi pomogło w ósmej klasie jakoś tak się, mm, nie wiem jak to nazwać, generalnie ósma klasa jest taka, że macie te egzaminy, tam nauczyciele was trują, że w ogóle to egzamin to już zaraz i oni to od września trąbią, ale to tak się nie bójcie, bo prawdę mówiąc, no mnie to trochę irytowało, w sensie ja już słyszałam od szóstej czy tam od siódmej klasy, że oj, na egzaminie to to, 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 tamto, a tak naprawdę to wcale nie jest tak źle, więc się tak nie przejmujcie tym egzaminem. Oczywiście się uczcie, taki filmik też myślę, że nagram film o egzaminach, jak, jak to się, jak to się uczyć, mniej więcej co robić, a czego nie robić na przykład, co ja zrobiłam i mi szkoda, e, po prostu, a no nagram może dla Was taki film, ale to jakoś tak wiecie, w roku szkolnym, jak się przygotować do egzaminu ósmoklasisty. Um, ale skupcie się na sobie, czyli y, zadbajcie o swoje zdrowie psychiczne, fizyczne. Często jest tak, że bo generalnie też dużo rzeczy w życiu przeszłam i wiem, jak to jest, jak na psychice nam coś siedzi i po prostu nie możemy się ogarnąć. Dlatego ja wiem, jakie to jest ciężkie i też trzeba Czasem poukładać pewne rzeczy w swoim życiu tak, żeby czuć się dobrze i to nie wiem za bardzo właśnie, jak mam tutaj opowiadać Wam o tym, bo po prostu e, to jest ciężkie. Każdy, każdy człowiek jest inny, więc różne rzeczy nas spotykają, ale bardzo ważne jest, żeby zadbać o to takie nasze zdrowie e, i na przykład skupić się na sobie nie w sensie egoistycznym oczywiście, bo tego to nie, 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 to jest bardzo zła cecha, ale chodzi mi tutaj o to, żeby na przykład też um, potrafić trochę tam odmawiać y, pewnych rzeczy, które no niekoniecznie na przykład sprzyjają w roku szkolnym. Powiedzmy, nie wiem, jakieś imprezy czy coś takiego. Oczywiście nie mówię, że tutaj, żebyście nagle, wiecie, się zamknęli w domu i nic nie robili i siedzieli tylko, wiecie, z książką, bo to, to nie. Nie olewajcie przyjaciół, znajomych i tak dalej, nie? Ale jeśli na przykład jest sytuacja, że macie jakiś trudny test, a chcecie się rzeczywiście do niego przygotować, a znajomi gdzieś tam Was wyciągają, potraf-, musicie potrafić po prostu czasami odmówić, powiedzieć, że chcecie się pouczyć czy coś takiego. Mm, to jest bardzo ważne, bo to są też wyrzeczenia pewne, bo bez wyrzeczeń tak naprawdę no, mało się osiąga, mało, jakby to nie ma tak, że wszystko nam spada z nieba, trzeba troszkę pocierpieć, ale jednak polecam Wam skupić się na sobie, nie tylko właśnie w takim względzie jak właśnie znajomi czy coś, ale też o swoje ciało zadbać, o swojego ducha. To jest bardzo ważne, ponieważ jak jesteśmy zdenerwowani, jak coś nam siedzi na sumieniu, na sercu, to nie możemy się skupić na tym tak naprawdę i nie możemy odczuć takiego spokoju. Także trzeba mieć naprawdę czyste sumienie i tak dalej, żeby, wiecie, sprawiało nam takie, wiecie, nawet to dziwne, takie szkolne życie, żeby trochę nam sprawiało przyjemności i tak dalej, więc skupcie się na sobie. Przedostatnią rzeczą już, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest organizacja sobie czasu y, za dnia, planu dnia. Y, już nie mówię o tym, żeby zapisywać sobie daty kartkówek, sprawdzianów i tak dalej. Najlepiej sobie założyć jakiś kalendarz, czy planer, czy coś takiego. Y, ale to czy wolicie elektronicznie, czy papierowo, to nie ma żadnego znaczenia. Ja tam osobiście wolę papierowo. I chodzi mi tutaj o to, że na przykład jak macie zapowiedziany sprawdzian na jakiś tam dzień i powiedzmy macie do niego tydzień, to nigdy nie uczcie się dzień przed, bo to rzadko kiedy się sprawdza, rzadko kiedy się przyswaja dużo wiedzy w krótkim czasie i w ogóle. Yy, nawet w takim kalendarzu będziecie mogli sobie rozplanować naukę, że nie wiem, dzisiaj się uczę tematów jeden, dwa, jutro trzy, cztery, a pojutrze mam przerwę, a później jeszcze coś tam się uczę i dzień przed na przykład sprawdzianem powtarzam sobie zbiorowo wszystkie tematy. I to jest o wiele lepsze niż, wiecie, niż takie uczenie się powiedzmy jednego dnia wszystkiego, a później powiedzmy idę na sprawdzian i mało piszę, bo mało pamiętam, albo co gorsza uczenie się dzień przed, tak? Więc ja Wam polecam sobie Rozkładać tą naukę na poszczególne dni i po prostu um, zapisywać to sobie. Bardzo często, gęsto jest tak, że się ma dużo tych, powiedzmy, kartkówek, sprawdzianów i dużo tej nauki, dlatego każdy, powiedzmy, tam jakiś test, sprawdzian, kartkówkę rozłóżcie sobie tak naprawdę na te dni i żebyście widzieli po prostu, nawet jak patrzycie na taki kalendarz, czy na taki po prostu rozplanowany sobie tydzień, czy coś takiego, zawsze inaczej się czujecie niż, niż po prostu jak macie to wszystko gdzieś, gdzieś tam w głowie, nie, że o Boże, środa to, czwartek to, piątek to i, i, i po prostu, wiecie, myśli się Wam zlewają. Najlepiej jest to mieć, wiecie, przed oczami i wtedy ja przynajmniej mam tak, że czuję taki większy spokój, że okej, co prawda mam dużo do nauki, ale ja widzę to i wiem, co mam się nauczyć i wiem kiedy i wiem, że nic jakoś mnie tam bardzo w szkole nie zaskoczy. Generalnie jakoś tam to rozplanowałam, nawet gdzieś tam wcisnęłam sobie czas, czas wolny i tak dalej, więc bardzo Wam polecam robić sobie coś w ten sposób, niżeli właśnie mieć wszystko w głowie, to totalnie ciężko i żeby to wyszło w ogóle. I już ostatnim punktem będzie coś takiego, nie poddawaj się, bo jednak każdemu jest ciężko, każdemu czasami się podwijają nogi, pomimo tego, że na przykład się bardzo staramy, to coś no, nam nie idzie i nie ma co się jakby tym jakoś tak bardzo, wiecie, zadręczać. Oczywiście, że generalnie też miałam takie sytuacje, czy w ósmej klasie, czy coś, że po prostu, wiecie, starasz się, starasz, a, a coś ci nie wychodzi i, w, i jakby koniec. I no nie wyszło ci i tyle. Nie można też, wiecie, siadać po prostu, mówić, że ja to jestem już, no nie, no, że nie dasz rady i po prostu, wiecie, już nie próbujesz nic więcej zrobić, czy po prostu się załamujesz i przestajesz. Nie można tak do tego podchodzić, bo jak się tak podchodzi, to naprawdę nic się, wiecie, nic się, mm, nic się nie osiągnie, bo zawsze jest tak, że czy, czy te osoby, które są gdzieś tam na szczycie, one na pewno miały bardzo dużo przeszkód w, na tej swojej całej drodze yy, i gdyby się poddały, to by nie były tam, gdzie aktualnie są. Więc bardzo nie polecam się poddawać, nie polecam myśleć, że jest się najgorszym, bo nigdy tak nie jest. Zawsze da się po prostu z każdej sytuacji wyjść, z każdej sytuacji da się jakoś, wiecie, pomimo tego, nawet z tych złych, można wyciągnąć jakieś wnioski, zawsze jakieś lekcje, nie popełniać drugi raz tych samych błędów, ale po prostu nie siadać na laurach, nie, nie po prostu nie poddawać się, ciągle walczyć o, o, o swoje, ciągle walczyć o, o na przykład, te, nie wiem, jakiś tam wynik na, na powiedzmy, nie wiem, na egzaminie czy na czymś tam. Ciągle walczyć, bo nie można naprawdę się poddawać, bo wtedy, tak jak mówię, ludzie, którzy są gdzieś tam na szczycie, jakby się poddali, to by tam nie byli i każdemu jest czasem ciężko, ale tak jak mówię, nie można się załamywać, bo w końcu wszystko się ułoży i poradzicie sobie na pewno, więc nie poddajemy się, działamy dalej i yy, dochodzimy do po prostu, wiecie, swoich jakichś tam celów, spełniamy swoje marzenia.
Nigdy się nie poddajemy. I to by było ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że coś wynieśliście z tego filmu, coś z niego po prostu wyniesiecie, coś zmusi Was do jakiegoś myślenia po prostu i może coś z tego, co Wam powiedziałam, tutaj zastosujecie, spróbujecie zastosować. Wpadnijcie też do mnie na mojego Instagrama, niepodłoga oczytana, jestem tam w miarę, w miarę aktywna, jakieś tam relacje są i tak dalej, więc polecam mnie bardzo zaobserwować, dobijamy do jednego tysiąca już niedługo. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.